W branży gastronomicznej jesteśmy z mężem od 10 lat. Przeszło 2 lata temu otworzyliśmy drugą restaurację i tak jak Dominika w poprzedniej opinii wspomniała bardzo fajnie, że kiedyś wystarczyło otworzyć restaurację, skomponować fajne menu, zrobić fajny wystrój i ludzie walili drzwiami i oknami. Teraz to się zmieniło. Teraz media społecznościowe zawładnęły światem marketingu i to jest takie główne medium, którym komunikujemy się z naszymi gośćmi. I po 2 latach prowadzenia przez nas restauracji tej drugiej przyszedł taki moment, że wiedzieliśmy, że to jest albo wóz, albo przewóz. I postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Rozpoczęliśmy współpracę z Agnieszką. Obserwowałam ich od przeszło roku jeszcze przed podjęciem współpracy. Wcześniej nie mieliśmy na to funduszy, ale później przyszedł taki moment, że wiedzieliśmy, że no albo to, albo zamykamy. Podjęliśmy współpracę polegającą na stworzeniu przez Agnieszkę dla nas takiej bardzo strategii marketingowej, ale takiej bardzo szytej na miarę dla nas. Po czym zdecydowaliśmy się na kilkumiesięczne wdrożenie tej strategii. Agnieszka <laughs> ciągle powtarzała, że żeby to zadziałało, trzeba pół roku. Po pół roku możemy zobaczyć efekty. Słuchajcie, minęły 2 miesiące. <laughs> Wzrost jest nieprawdopodobny. Wzrost gości, wzrost oczywiście utargów. Zadowoleni goście, goście, którzy przychodzą i mówią, że dopiero się od nas dowiedzieli, bo wcześniej tak naprawdę wrzucaliśmy same lunche albo jakieś takie zupełnie niestrategiczne działania, które organizowaliśmy. Nasze zaangażowanie we współpracę z Agnieszką jest 200% i uważam, że to jest klucz do sukcesu, bo Agnieszki wiedza i merytoryka to jedno, to jest ogromne i tego się nie da przecenić. Natomiast wiem i chciałabym to bardzo głośno powiedzieć, że jeżeli nie będzie z drugiej strony, czyli od klienta Agnieszki nie będzie zaangażowania, nie będzie realizacji tego, nie będzie naprawdę przyłożenia się do tego tematu, realizacji tej strategii, to może nic z tego nie wyjść, dlatego że strategia to jedno, ale żeby to zadziałało, musi być druga strona, która realizuje tą strategię. I tutaj mogę na swoim własnym przykładzie powiedzieć, że <laughs> tego się nie da zrobić przy okazji. To jest codzienna praca, to jest organizacja zdjęć, filmów i ciągłe wracanie do materiałów, które Agnieszka nam przygotowała i ciągłe realizowanie tego. To bardzo szybko się dzieje i trzeba myśleć w przód. Coś, czego ja nigdy wcześniej nie robiłam. Mamy listopad, a ja z Agnieszką wczoraj planowałam pierwszy kwartał roku 2023. To jest super, bo ja już teraz wiem ze spokojną głową, co będzie w grudniu i mogę się skupić na tym, co będzie się działo w nowym roku, tak żeby być do przodu, żeby już wiedzieć i żeby mieć ten spokój. Wejście w ten tryb nie był dla mnie łatwy, natomiast teraz po dobrych kilku tygodniach wiem, że to jest klucz do sukcesu. I kontakt z Agnieszką, która jest merytoryczna, której pomysły po prostu powalają, która potrafi zmotywować, czasem opieprzyć, <laughs> ale w taki sposób bardzo motywujący. No, jest to nieocenione wsparcie z jej strony, bardzo jej za to dziękuję. No i mam nadzieję, że nasza współpraca będzie trwała jeszcze długo i bardzo owocnie.